Kurwa, czemu ja mam ping pierdolony internet jebany z pizdy?
Da się grać na takim pingu.
Jakbym zamykała oczy i grała na słuch, to lepiej bym w to grała.
Reloading.
Mary, are you good?
Co to?
Fucker maker i.
Oh my,
It's a one more Bartek. A V P, nice.
Co to za dźwięki?
Ciekawe.
Haha.
Lewo.
Nice try. Sorry, G.
Tego, sorry.
Tak w pupę?
No co byś chciał?
O!
Nice.
Nice, Gosiu.
No to jesteś... No to jesteś... Mam nam gola, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie.
Ale będziemy pociągać.
Jest. Ojoj, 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 muszę kliknąć.
A.
I can do it like this.
Ja pierdolę.
Nichan.
Musiałem to zrobić.
Ja słyszę, bo mi muzyka leci.
Ja też nie słyszę, bo się drą.
Arigato.
Się chorzy psychicznie.
Senpai.
Weź ich wyrzuć, Julka, na chwilę.
Nie, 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 nie.
Pięknie!
A, esa! Esa, esa, esa.
Ja se stoję, trzymam mamę.
Ewa, nie wychylaj.
sześćdziesiąt.